Dzień dobry, z tej strony Wilku, ja witam was serdecznie w rytm, sami wiecie czego, a mianowicie, no Boże drogi, nie będę wam podpowiadał, co to za muzyka, bo pewnie doskonale i wiecie. Słuchajcie, wracam na chwilkę tylko, ale niebawem wrócę już na stałe. Dosyć ciężko i obłożnie byłem niestety chory. Nie będę i opowiadał wam na co i, i czemu i w ogóle jak to się stało. Po prostu bardzo bym prosił, żebyście przyjęli do wiadomości, że niestety dolegliwości dosyć mocne, jak widać po siwych włosach, już troszeczkę stary jestem. E, Na tym zdjęciu, które widzicie, to jestem właśnie ja, cześć, tutaj Wilku. E, Ta choroba była dosyć, dosyć, dosyć dokuczliwa, przeszkadzała mi w mówieniu, przeszkadzała mi w ogóle w egzystencjowaniu i, i, i tyle. Ale niebawem już wspólnie z Winter Werewolf, Ragnarokiem, e, z Setokami Mister, z Kulturalnym Wilkiem, z Marą, wrócę do podcastu, wrócę do omawiania kolejnych ciekawych tytułów, które prawdopodobnie zdarzą się jeszcze w tym roku, a mówię tutaj w szczególności o Far Cry Primal, o Hitmanie najnowszym, o Deus Exie i całej, całej reszcie znakomitych innych tytułów. Co się u mnie działo, słuchajcie, przez ten czas? No, nie będę powtarzał, bo się powielę, że byłem chory. Jestem nadal chory, dlatego jeszcze nie będę wracał do regularnego nagrywania. Jest troszeczkę z tym i mm, problem dosyć duży. E, ciężko mi się po prostu mówi. Ale, ale miejmy nadzieję, że to się skończy. Dziękuję wszystkim, którzy czekali na mnie. Przepraszam, że nie odpowiadałem na wszystkie wiadomości, po prostu byłem nie w sosie. Tak czasem w życiu bywa człowieka, jeżeli się tak poważnie rozchoruje, że niekoniecznie ma na coś ochotę. Tak również było i ze mną. Słuchajcie, a w międzyczasie co u mnie się działo? No, wprawdzie nie nagrywałem, ogrywałem mnóstwo wspaniałych gier. Jak wiecie, stałem się dumnym posiadaczem P S cztery i Xboxa. W związku z tym oczywiście przeszedłem całe Halo pięć w końcu i odgrzałem Infamousa, Second Son. Son. Grałem w, w takie ciekawe i wspaniałe gry jak Just Cause. Polecam, świetny, świetny sandbox. Grałem również w Assassin's Creed Syndicate, które wbrew pozorom, słuchajcie, nie jest taki zły jak Unity, bo tamten też nie był zły, tylko kiepsko zoptymalizowany. I uważam, że Londyn jest cudowny i wspaniały, jeżeli chodzi o tą grę. Grałem również w taką gierkę. Ja sobie nazwę będę przypominał, bo mamy tutaj przygotowane, słuchajcie. Oczywiście przeszedłem w końcu Tomb Raidera, tego najnowszego. Przeszedłem również The Last of Us Remastered. No i rzecz jasna, przeszedłem również Bloodborne oraz Until Dawn.
Ten niesamowity slasher, jumpscare, jak to się mówi, wywarł na mnie olbrzymie, olbrzymie wrażenie. No i jak widać po muzyce, byłem również na Gwiezdnych Wojnach. Słuchajcie, powaliły mnie Gwiezdne Wojny. Nie będę spoilerował, ale tego scenarzystę, który uśmiercił mi jednego z moich ulubionych głównych bohaterów, z chęcią powiesiłbym za nogi. Co najmniej za nogi, nie będę mówił, że za jajka, bo za jajka nikogo bym nie powiesił. No, może poza paroma osobami, ale nie będę ich tutaj wymieniał z imienia. Słuchajcie, bardzo was proszę o cierpliwość. Bardzo proszę o cierpliwość. Jeszcze chwilkę poczekajcie. Niebawem wrócę do regularnego nagrywania. Dokończę Wasteland dwa, to z całą pewnością, bo wiem, że tutaj Patryk mnie zamorduje za to, że tego nie zrobię. Nie zrobiłem. Dokończę też Batmana. A przy okazji wrócę do nagrywania nowych premier. Części projektów nie dokończę. Nie dokończę dlatego, że nie chcę, tylko wchodzi nowa ilość premier, a to, że się rozchorowałem, spowodowało to, że nie widzę już sensu nagrywania tych nowości na nowo, czy kontynuacji tego. Po prostu czasem zdarzenie losowe tak powoduje, że tak jest i tyle. Słuchajcie, ale przede wszystkim dzisiaj się odzywam po to, żeby życzyć wam wszystkiego najlepszego w nowym roku. Naprawdę, słuchajcie. Ja się strasznie wzruszyłem, jak widziałem, jak ludzie piszą do moich przyjaciół z podcastów, czy do mnie, co się ze mną dzieje. Przepraszam, że nie odpowiadałem, tak jak powiedziałem wcześniej. No, działo się niezbyt dobrze, ale jak widać będzie dobre zakończenie, tak lekarze mówią, więc być może już niebawem, jeszcze w tym miesiącu, daj Boże, wrócę do Was. Życzę Wam przede wszystkim zdrowia. Słuchajcie, przekonałem się teraz ostatnio, że zdrowie to jest najważniejsza rzecz w życiu człowieka. Nie kasa, nie gry, yy, tylko zdrowie. Zdrowie powoduje to, jak dobrze i sobie w życiu radzimy. Zdrowie powoduje to, że jesteśmy optymistycznie nastawieni. Zdrowie powoduje to, że mamy dobre humory i chce nam się cokolwiek. E, wiem po sobie, więc nie będę wam derdymałów plamił. Życzę wam, żebyście napotkali na swoją grę, która spowoduje, że wam spadną pończochy z tyłków. Życzę wam, byście i sami nagrywali, byli kreatywni, edukowali, pokazywali siebie poprzez to, jak gracie, poprzez to, jaką macie wiedzę, tak by i wasze marzenia w tym względzie również się spełniały. Życzę wam, słuchajcie, miłości, to ważna rzecz, wprawdzie to proces biochemiczny, jak ja to mówię czasami, natomiast miłość jest i jest ważna, więc mężczyznom życzę kobiet, kobietom życzę mężczyzn, a wszelkim innym osobom, które są jakby i e, odmienne, jeżeli chodzi o seksualizm, życzę im po prostu znalezienia partnera. Życzę wam również, słuchajcie, tego, byście dbali o zwierzęta, one są bardzo ważne w naszym życiu. Życzę, byście i spełniali swoje marzenia na każdym kroku, kończyli studia, kończyli licea, kończyli podstawówki, gimnazja i żebyście byli szczęśliwi.
I tym optymistycznym akcentem, ponieważ kończy mi się już muzyka, będę powolutku kończył. Oczekujcie, naprawdę, naprawdę obiecuję, że wrócę. Będę nagrywał dalej podcasty, będę nagrywał dalej let's playe e, i mam nadzieję, że już w tym roku, e, w styczniu, jeszcze pod koniec prawdopodobnie, jak już całkiem się wykoruję, wszyscy się spotkamy. Słuchajcie, jak zwykle powiem takie moje oficjalne zakończenie. Był z wami Wilku. Do siego roku, kochani. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli i mam nadzieję, że wszyscy, że wszyscy czekaliście. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.